Witam na kolejnym filmie na moim kanale. Dziś pierwsza recenzja zestawu 75396, czyli Desert Skiff i jama Sarlacca. Recenzję zaczniemy oczywiście od figurek, może, ale tak ogółem zestaw kupiłem za 257 zł na Smyku, według mnie bardzo dobra cena. Jak się nie mylę, około 100 taniej niż katalogowo, ale akurat pewny nie jestem. Pierwsza figurka to Boba Fett, identyczny, który pojawił się w mechu. Jest to bardzo ładna figurka, bardzo dobrze zrobiona. No i tutaj żałuję, że kupiłem tego mecha, no bo teraz mam już takich dwóch. Więc pierwsza figurka, bardzo dobra figurka. Druga figurka według mnie, no może nawet najlepsza, czyli Lando Calrissian w stroju tego najemnika, można powiedzieć. Ma dosyć dużo detali, ich na kamerze niezbyt widać. Na przykład ma takie paski na torsie. Hełm bardzo mi się podoba. Tak prezentuje się z tyłu. Więc to jest kolejna figurka Lando Calrissiana. Teraz figurka Luke'a Skywalkera, która ten tors według mnie wygląda tak dobrze, że nawet wygląda, jakby był jakiś, no, nieoryginalny. Mam tutaj te włosy od kudłatego Scooby-Doo. Figurka według mnie bardzo ładna również. Teraz przechodzimy do według mnie najgorszej figurki, czyli Hana Solo. Brakuje jakichś ubrudzeń tutaj na torsie. Z tyłu tak się prezentuje. No nic ciekawego ta figurka nie prezentuje. Tutaj mamy Chewbaccę. Chewbacca jak Chewbacca od wielu lat taki sam. Bez żadnych zmian. I na końcu figurka rocznicowa, czyli Nien Nunb. Prezentuje się bardzo dobrze. Główka jest bardzo ładnie zrobiona. Detali mogło być więcej, ale nie ma co narzekać. Figurka jest i tak bardzo dobra. A więc tak prezentowały się figurki według mnie takie 8,5 na 10. Jakby Han i Chewbacca byli trochę ubrudzeni, myślę, że wyglądałoby to lepiej. Przejdźmy teraz do większej budowli, ale gorszej, czyli jamy Sarlacca. Jest tutaj bardzo obficie obudowana ta jama. Mam tutaj jakiś piasek dookoła. Same wnętrze jamy według mnie nie wygląda źle, ale jest takie trochę zbyt szerokie.
Mamy macki, mamy oczywiście głowę, paszczę. Również mamy mechanizm, który pozwala nam za pomocą pokręteł poruszać tymi mackami. Tak się prezentuje ten mechanizm z tyłu. Elegancko działa. No, od spodu nic ciekawego nie mamy. Teraz przejdźmy do Desert Skiffa, który wygląda według mnie naprawdę bardzo dobrze. Z funkcji bawialnych mamy ich kilka. Pierwsza to taka barierka, która może się odsunąć na bok. Nie jest jakaś super funkcja bawialna, ale druga jest trochę lepsza. Za pomocą guziczka możemy wysunąć tutaj kładkę, na której stał Luke Skywalker. Ale również tutaj mamy jakby taką kierownicę, można powiedzieć. Tutaj bez problemu mieści się minifigurkę na tych dwóch stadach. No, pojazd według mnie bardzo ładnie wygląda. Jeden z lepszych, jaki według mnie wyszedł. Desert Skiffów oczywiście. Mamy tutaj skrzydła, które również ładnie wyglądają. Fajne zastosowanie kapeluszy jako jakiś, nie wiem, zaokrąglonych elementów. Tak się prezentują silniki. A więc tak się prezentował ten zestaw. Według mnie zestaw jak pod kątem figurek i budowlanym prezentuje się bardzo dobrze. No nie wiem, co jeszcze można powiedzieć o tym zestawie. No polecam. Oczywiście figurka rocznicowa trochę podwyższa tą cenę. Jakby nie było nie na Nuna, to na pewno ta cena byłaby dużo niższa. No może nie dużo niższa, ale była trochę niższa. No ale tak to sam zestaw oceniam na takie 8, 7 myślę. Ta jama Sarlacca mogła być taka bardziej stroma. Te piaski mogły być, żeby przypominało to bardziej tą dziurę w ziemi, która była. Ale myślę, że idealnie ten zestaw będzie pasował do barki Jabby, która wychodzi w październiku. A więc to tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu i do następnego.